Bo się wywalisz tej.
I'm gonna set your place on fire. Let's get higher. I'm gonna set your place on fire. Let's get higher. I'm gonna set your place on fire. Let's get higher. Make it move, make it groove. Make it move, make it groove. Make it move, make it groove. Get a little bit of gas. Make it move, make it groove. Welcome to another crime scene. Make it move, make it groove. Get a little bit of gas. Make it move, make it groove. Welcome to another crime scene. Make it move, make it groove. Get a little bit of gas. Make it move, make it groove. Welcome to another crime scene. Make it move, make it groove. Get a little bit of make it move, make it groove. Make it move, make it groove. Make it move, make it groove.
R osiem, no przecież ludzie, no przecież jest frajda taka, że znaczy to. Wow, wow. Piękna Audica, czarna V dziesięć, ciemne lampy z przodu, nie, ledy wypasione. A może sprawdźmy, tak? Sprawdźmy z przodu, co tu wejdzie do przodu. Bo jak już wiadomo, tyłu nie jestem w stanie otworzyć. Ale przód jestem. Wybaczcie, że robię taką bujankę, no ale kurwa, przy takim samochodzie, no to wiecie, nie? Jaka jest bujanka, nie? Dari da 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 da. I tyle w temacie na temat klapy bagażnika przedniego. Zawieje się kamerzysta, jedziemy robić prawdziwy materiał. U, idzio, wiara, goda. Poszły konie po betonie, przyjechała Audi R osiem. Wspierajmy biznesy. Pandemia zaatakowała nawet mnie. Małe biznesy wspierajmy, pomagajmy im. Wynajmujmy Audi R osiem. Tak, tak się można bawić. I co nam dała pandemia? Że jest tanie paliwo i jest mały ruch na trasie. Czyli można w pizdę mu dać. Oczywiście tym wypasem. Hell Green, taka nazwa. Tylko pięćdziesiąt sztuk. Na cały świat. A już wam powiem, ile w Polsce. Daszewice jedna, Koninko dwa, Potasze trzy, Kościan cztery, Poznań siedem. Wszystkie kozaki przyjechały do Polski. Zapraszamy na prezentację tego kurwa wypasa odjebanego. R osiem weszła na rynek jak Mike Tyson do ringu, dokładnie po drugie. Auto jeszcze nie ma historii, jak Porsche, jak Ferrari, jak kurwa Lamborghini. Ale chuj z tym. Już niedługo będzie miało. Po tym odcinku będzie auto z historią niesamowitą. Drodzy Państwo, V dziesięć z tyłu, pięć dwa motor, sześćset dwadzieścia koni, legendarny quattro napęd, czyli to koło napędza tego wypasa, te sześćset dwadzieścia koni jest napędzane tym kołem.
Zapraszamy znowu na prezentację, bo ja cały czas prezentuję i cały czas zapraszam. A tak jestem kulturalny, tak jestem kulturalny, kurwa. Spoiler, blenda z tyłu, silnik za szybą, raz widać. Dwie rury są, R osiem jest, V dziesięć jest. No i co tu do szczęścia? Brać, wynajmować i latać. Prezenty, niespodzianki, kurwa, bujanki. To wypożyczalni, wynajmij R osiem. Aha, bo zapomniałem powiedzieć, ale mi się przypomniało, bo mam trochę, kurwa, sklerozę. Ale to jest nieważne, moi drodzy. W ofercie czekają inne auta niespodzianki. Wbijajcie na Instagrama. Dlaczego wybrałbym Audi, a nie Lamborghini? Powiem wam tak, bo ja nienawidzę Audi, ale R osiem kocham. Do tego, uhuhu, do tego stopnia. Drodzy Państwo, czy może być piękniejszy widok? Silnik na zewnątrz. Pleksa! Pleksa czy szyba? Blaszka. Tak zwana blaszka. Drodzy Państwo, zobaczcie to. V dziesięć F S I. No to chodzi? No to chodzi jak głupie. I to godo jak ja. Ram, pam, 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 pam.
Daj mu, daj mu.
Daj mu, daj mu, nie dał mu, nie dał mu. Nie dał mu, to my mu damy audicom, dokładnie. <laughs> Ha, ha, ha. Czyli program zawsze jest na poważny. Kucamy do góry, nie wiem jak chodzi, dobra, dobra. Dwa wielkie kominy, V dziesięć motor. Tego już nie ma, tego już nie ma, tego już nie będzie. To prawdopodobnie to są ostatnie V dziesięć kurwa na całym świecie. No mieliśmy ostatnio siódemkę V dwanaście, a ostatnia V dziesięć to mi się kojarzy tylko B M A E sześćdziesiąt, czy tam szósteczka, też V dziesięć, a tego już nie ma. A to jest to. Powiem wam tak, to jest generalnie zapakowane jak Lambo, tak? Inne opakowanie, ale powiem szczerze, tak? Audi na pewno jest lepiej wykonane, bo to jest kurwa Audi, bo to jest Deutschland. Chociaż już Lamborghini też jest kurwa Deutschland. Nieważne, chodź tu, ja nie będę jako pasażer lotowy w wypasie. Piękne auto, silnik ustalony, yy, usytuowany albo centralnie, albo z tyłu, nie wiem, bo nie doczytałem. Ale to nie jest ważne, auto ma taką pizdę, trzy sekundy do setki. Ale wy oczywiście jak wynajmiecie, wy tak nie macie zapierdalać, wy delikatnie, bo się na ciebie zawiniecie. Felga, koło, napis. Auto ma napis na błotniku V dziesięć. Plastik. Wszystko w plastiku, po co masa? Piękne czarne opony wyjebane czarnidłem. Zobaczcie felgi tutaj. Czarnidło od Rezbira i to mi się podoba. Tarcze hamulcowe z AliExpress. Emblematy, tu wszystko czerwone na feldze, dwudziestocalowe felgi, nisko profilowane opony, elektryczne szyby i lusterka i siedzenia. Aaaa! I tutaj ten napis R osiem, Green Hell. To jest limited edition, kurwa mać! <laughs> Spoiler z tyłu, zderzak z tyłu, spoiler, zderzak, zderzak, zderzak to jest tu, a spoiler to jest tu, a się zajebałem. Dociskówka, tak, dociskówka. I chcę otworzyć motor. Nie gaś tego, niech się dzieje co chce. Czy ja otworzę kurwa klapę? Ja pierdolę. Kurwa, no nie, no nie mogę znaleźć otwierania z tyłu, no ale wiadomo, no co, co tu patrzeć, no przez szybę można zobaczyć. Dlatego jest ukryty przycisk otwierania z tyłu klapy czy bagażnika, tak? Bo można zobaczyć przez szybę. Zobaczcie, V dziesięć. No to jest pięknie, ale wiecie co jest najlepsze? Jak jebnie olejem od środka na tą szybę. Bum! Jak tłoki wypierdolą tą szybę. I to mi się podoba. Ale tu się tak nie stanie, bo to jest Dobra, wsiadamy. Eee, strzał tłumików. Na jałowym biegu, hej ho!
Zimny jest, kurwa, ja na, na jałowym nie ma strzelania. Ja, ale jest bujana, jakich mało. <laughs> Audi R osiem dzisiaj w programie u mnie z czarną sufitówką, z czerwonym bzdrędzelkiem na kierownicy, żebyśmy wiedzieli, jak tutaj jest kierownica, czy prosto, czy tak. No niesamowita, kurwa, sceneria tutaj na kierownicy. Kółka, guziki, przyciski, tu, tu, tu się czuję jak w Formule jeden, tak? No i podoba mi się, uwielbiam i kocham ten silnik. Naprawdę muszę powiedzieć, że w środku się siedzi jak na tronie. Nie wiem, czy wygodnie, na pewno nie, ale prestiżowo i o to mi chodziło. Jest kurwa bujana na pełną pi. Ha, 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 ha. sześćset dwadzieścia kunia, pięć dwa motor. Na wtrysku. Albo wielopunktowym. Nie wiem. Zobaczcie, jakie przy, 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 przyszły czasy. Wiadomo, że nie stać na taką Audi nikogo. Ale żeby już wynająć, to już parę tysięcy osób by się znalazło. Ja nie wynajmuję, bo ja dostałem do prezentacji, ale wy, moi widzowie, możecie wynająć od razu tego kozaka. Środek, kurwa, maska, nie maska, środek skóry Alcantara. Alcantara, nie, o kurwa, nie byłem. Woda, panie, do tyłu, więc tak. Niesamowity tutaj środek, tak? Nie ma tego monitora. No bo jak zapierdalać trzysta trzydzieści i oglądać monitor? Panie! To nawigacja by nie zdążyła na lewo, prawo, w ogóle by nie zdążyła. Gajga tu, skrzynia biegów, wszystko. Ten tak, wyposażenie, wyposażenie schludne, spartańskie, lecz sportowe. To jest autosport, to jest typowo sport. A w, a w aucie sportowym nie interesuje nas, kurwa, wyposażenie, środek. Tu jest taka pizda, że... Taka tu jest wiksa. Zamsz. Podłokietnik, proszę zobaczyć, jaki duży podłokietnik na dwa kubki. Przy tu też nie można nic wieść, bo wszystko się wyleje. Jedziemy! Wyposażenie tego auta, dwa przyciski Sport Rage i silnik V dziesięć z tyłu za nami, który przekrzykuje mnie i to mnie wkurwia. I tyle na wyposażeniu. Oczywiście jakieś U S B, auksy, gówna, wtyczki, tak! To jest! To jest! Kurwa! No musi być, czy to kosztuje bańkę? Lowane, wszystko ładnie, pięknie, tak? I tutaj usiedz-, usiedzenie tej, pozycja za, za kierownicą, no jest naprawdę, siedzimy, szuramy dupą, dupą, szuramy o generalnie o podłoże, tak, o drogę, ale ona i tak jest w sumie troszeczkę wysoka, nie jest super taka gleba. Znaczy jest gleba, ale są tam te zderzaczki wysoko od asfaltu, a wrażenie tu jest takie, jakbyśmy siedzieli pipsztalem, kurwa, na tym, na drodze.
Ale jest pięknie. Lustereczko, powiedz, kto tu jest najlepszym y, motoryzacyjnym znawcą na świecie? Ty przemoznawco, ty przemoznawco. I to mi się podoba. Spartańskie, zobaczcie. W drugą stronę, w drugą stronę. Ha, ha! W drugą stronę, nie tak. Tak się robi, tak, tak, a tu jest tak. Niesamowita sytuacja. Kto to wymyślił? Helmut i to mi się podoba. Jest czarna sufitówka. A miejsca i tak jest dużo. Kamerzysta to kawał chłopa. Jest duży i tam widzę, że dużo ma miejsca. A ja też. A ja też, mi się też podoba. Wszystko ładnie i pięknie. I dziękujemy wypożyczalni Wynajem R osiem za udostępnienie Audi tego kozaka. Każdy by chciał wynająć tego wypasa. Debile, kretyni, konfidenci, zaganiaczy, cioty, ci nie. Ale ta reszta tak. Audi R osiem, filmy Wynajmij R osiem. Firmy. No kozak! My właścicielowi i firmie Wynajmij R osiem. Wynajem R osiem, przepraszam, przejęzyczyłem się. A tak napierdalam dziobem, tak? P, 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 jak kurwa kaczka, że mam prawo się przejęzyczyć. Nie ma ludzi nieomylnych. Ja pierdolę, ale jest... Uuu! Jak już mówiłem, kawa się wylała. To jest właśnie test kawy. Wylała się. Ale wiedziałem o tym, że się wyleje, ale musiałem sprawdzić. Jedzie się rewelacja. A trzeba czuć respekt, kurwa, do tych samochodów. Od razu można się zawinąć, kurwa, na drzewie. Od razu. Na barierce, na krawężniku. Debilom i tak bym nie wynajął. Ale oczywiście, nawet jak przyjdzie taki kretyn i powie tak, rabat na przemoznawcę, to i tak, tak dostanie. Wielkie felgi dwudziestocalowe pomalowane od środka na czarno, a na zewnątrz na czerwono. Dobra? Nie komentuję na temat gustów, się nie gada. Każdy ma swój. Druga sprawa. Zobaczcie, jaka cisza, jaki spokój. Kurwa! Jedynie co tu najbardziej kurwa wkurwa w tym samochodzie, tylko to moje pierdolenie. Tu ja największy robię hałas. Jak dajemy mu, silnik się zamienia w demona! W demona prędkości! W diabła! Delikatnie. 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 Tak jestem podjarany, jak jeżdżę wypasami. A to jest wypas, tak? Ja nie jestem fanem Audi. Ale to nie znaczy, że te samochody, kurwa, są do bani. Są ładne samochody, ten to jest w ogóle kocur, kot, jaki można sobie wyobrazić. To jest górna półka. Tak naprawdę to auto może się ścigać z wszystkimi wypasami na świecie, tak? No V dziesięć, nie? Dźwięk niesamowity. Tak już powiedziałem, najbardziej pierdolę ten mój... Powiem tak, może znowu przekląłem, nie o to chodziło. Największe bzdury to w tym samochodzie gadam ja. I najbardziej wydzieram kalafę. A posłuchajmy tego silnika. Znowu stoimy, kurwa, na światach. Jest pizdy!
Ja pierdolę. Ja pierdzielę. Je, no to jest po prostu baja. I to mi się podoba. Nie stać na auto za bańkę, wynajmujesz. Powiem tak, jeden dzień jeżdżenia tym wypasem, nie śpimy cały tydzień. Jak odpuszczamy gazu, jak jedziemy sobie wolno, miód malina, komfort, komfort, relax, don't do it, don't you wanna know, relax. O, już coś mnie poniosło. Yeah! Pojebaliśmy się, tak zapierdala, przeleciliśmy kurwa zjazd. Łe, ale to co dodałem gazu. <laughs> Dobrze, kurwa, dobrze. Jestem podjarany, tak? Trzeba uważać. No i te drogi, te dziurawe drogi, no to jest dramat. Dramat. Jazdy, dynamik, race, sport, wszystko wiemy o co chodzi, tak? No to jest auto sportowe, tak? Czy to jest Formuła jeden? To jest wyścigówka, tak? Dźwięk V dziesięć niesamowity. V osiem gadałem tak. Czterocylindrowe to jest kupa z dupki. <clears throat> Tak gadają. Sześciocylindrówki już gadają lepiej. Gadają lepiej. <clears throat> Druga sprawa. V osiem gadają rewelacyjnie. Ale V dziesięć to jest F szesnaście. Można porównać to z piorunem, huraganem, huraganem yy, i, i tornado, i, i dużą falą, i tsunami. Szaba sybahantu. Gucio z High Five, szefie. Poznajesz to autko? Pozdrawiam cię serdecznie, jadę do ciebie. No to na, ja nie umiem na jałowym ostatnim, no nie umiem na tej najałówce strzelać. Ale to nie jest ważne, drodzy państwo. Mam nadzieję, że przygoda z R osiem się podobała. Piszcie w komentarzach, jak otwierać z tyłu pleksę. Hej, plekso szyba gorąca. I olej już pryznął. Ale szyby ledwo sypią, panie. Już przy końcu to lekko, to ledwo to się zamyka, muszę powiedzieć. Plus. Na to plus. Dobra, koniec materiału.